Dawno nie czułem tak gęstego, przytłaczającego powietrza jak dziś, kiedy przemykaliśmy wśród żelaznych szkieletów Ironfield. Ziemia pod butami trzeszczała od resztek szkła i złomu, a cisza była złudna, podszyta echem dalekich wrzasków i cichych westchnień tego, co nie powinno już żyć. Zanim opowiem, jak wielu zginęło przez fałszywą nadzieję, musicie wiedzieć, że w tym świecie prawda jest równie rzadka jak amunicja, a każdy krok to gra o wszystko. Tego dnia szliśmy w piątkę. Ja, Earthwood, Lira Voss, Soren Black, Grant Harker i młoda Mira Caulfield, która jeszcze trzymała się tej resztki naiwności, jakby mogła nią osłonić cały świat. Przed nami rozciągały się ruiny starej fabryki. Nad zardzewiałymi kominami kłębiła się mgła, zbyt gęsta jak na letni poranek. Nie podoba mi się to, szepnęła Lira, zaciskając dłoń na rękojeści prowizorycznego włócznia. Jej oczy czujnie omiatały cienie, bo w Ironfield za każdym z nich mogło czaić się coś znacznie gorszego niż zwykły głód. Grant, zawsze zgrywający twardziela, tylko się roześmiał. Już się boisz? Przecież to tylko miasto duchów. Żadna bestia nie odważy się na nas, gdy świeci słońce. Słońce. Westchnąłem, zerkając w szare niebo. Ostatnio nawet promienie miały w sobie coś martwego, jakby świat zapomniał, jak ogrzewać żywych. Mira szła cicho, lecz jej wzrok lśnił dziwnym niepokojem. Słyszeliście tamten sygnał w nocy? Spytała nagle. Radio odbiło coś czystego, nie szum. Ktoś mówił, że jest schron, że mają jedzenie, leki, może... Głos jej zadrżał. Soren odparł chłodno. Znam te bajki. Każdy chce wierzyć, że gdzieś tam istnieje miejsce, gdzie można znów być kimś więcej niż tylko zwierzyną. Ale Ironfield zjadło już lepszych od nas. Mimo to ruszyliśmy dalej. Nie było odwrotu, od kiedy West Corridor zamknął szlaki, a strefy bezpieczeństwa nie przyjmowały już nikogo bez rekomendacji bastionu. Nasza misja była prosta. Sprawdzić źródło sygnału i wrócić, jeśli to możliwe. Ale z każdym krokiem coraz bardziej czułem, że to pułapka. Przeszliśmy pod żelaznym łukiem, na którym widniały resztki napisu, litery wyblakły, ale nie dało się pomylić tego miejsca z żadnym innym. Gdy weszliśmy do wnętrza starej hali, chłód powietrza uderzył mnie jak cios. Mira była pierwsza, która dostrzegła światło, pojedynczy, migotliwy punkt w głębi cienia. Patrzcie, wyszeptała. Zapadła głęboka cisza. Gdy tylko zbliżyliśmy się, światło zamigotało mocniej, ukazując krąg zardzewiałych beczek i prowizoryczne posłanie. Nad wszystkim unosił się dziwny, słodkawy zapach. Soren uniósł broń, a Grant przysunął się do mnie. To może być sygnał. Ktoś tu był. Albo jest Lira rzuciła mi znaczące spojrzenie.
Może to ci, co wysyłali wiadomość? Zapytała półgłosem. Wtedy usłyszeliśmy to. Cichy, jednostajny stukot, jakby ktoś obijał blachę w głębi hali. Mira drgnęła, instynktownie cofnęła się o krok, a Grant uniósł kij bejsbolowy. Jest tam kto? Krzyknął. Odpowiedziało nam tylko echo i coś jeszcze. Dźwięk przypominający zgrzytanie zębów o metal. Z mroku wyłoniła się sylwetka. Chuda, z poszarpaną twarzą i oczami jak rozżarzone węgle. Zombie, szybkie jak nocny cień. Rzuciło się na nas z furią, której nie spodziewał się nikt. W następnej sekundzie hala wypełniła się wrzaskiem, chaotycznym ruchem i dźwiękiem rozdzieranej skóry. Krzyczała Mira, krzyczał Grant, a ja próbowałem złapać oddech wśród szaleństwa. Z cienia ruszyły kolejne sylwetki, śliskie, niemożliwe do policzenia. Wtedy zrozumieliśmy: światło, radio, sygnał. To wszystko było przynętą. Nie dla ratunku, ale po to, by ściągnąć kolejnych w śmiercionośną pułapkę Ironfield. Przez chwilę widziałem tylko błyski noży, roztrzaskiwane czaszki, rozbłyski nadziei gaszone w jednej sekundzie. Wtedy, gdy wydawało się, że już po wszystkim, ktoś z nas padł, a ktoś drugi rzucił się do wyjścia, z hali dobiegł jeszcze jeden dźwięk. Coś jak głos człowieka, szept cichy jak modlitwa. Nie wszystko tu jest tym, czym się wydaje. Uciekajcie, póki możecie. Drzwi zatrzasnęły się z hukiem, a na zewnątrz zapadła nagła, grobowa cisza. I w tej ciszy, pośród trzęsących się dłoni i oczu szeroko otwartych ze strachu, narodziło się nowe pytanie. Czy istnieje jeszcze gdzieś miejsce, gdzie można ufać sygnałom? Czy każda iskra nadziei jest tylko kolejną pułapką w świecie, gdzie nawet śmierć nie daje ukojenia? Ciężkie, poszarpane oddechy odbijały się echem od ścian, kiedy szarpnąłem się ku wyjściu, trzymając Mirę za nadgarstek. Jej twarz była blada, oczy rozszerzone z przerażenia, lecz biegła bez słowa. W tej nagłej panice, która każe działać instynktownie. Lira i Soren kryli nas z tyłu. Soren co kilka kroków oglądał się za siebie, strzelał krótkimi seriami z przerobionego pistoletu pneumatycznego. Słaby efekt, ale wystarczający, by odgonić te najbliższe łakome cienie. Grant gdzieś zniknął w zamieszaniu, a ja poczułem, jak przełykam strach razem z kwaśnym smakiem żelaza i rdzy. Wybiegliśmy z hali wprost w martwy, zarośnięty dziedziniec fabryki, gdzie chwasty wyrosły wyżej niż ludzie, a każdy krok mógł zdradzić naszą pozycję. Za plecami znów zabrzmiał wrzask, gardłowy, nieludzki, rozrywający ciszę i nerwy na strzępy. Nie zatrzymuj się! Wrzasnęła Lira, wymachując prowizorycznym włóczniem, którym wbiła się w coś, co usiłowało złapać ją za płaszcz. Soren szedł za nią, ramię we krwi, ale oczy skupione, pełne wściekłości. Przeskoczyłem przewróconą beczkę i potknąłem się o wystający pręt. Mira pociągnęła mnie do góry, jej głos drżał.
Earthwood, nie możemy ich tu zostawić. Z tyłu, na skraju światła, zobaczyłem, jak Grant w pojedynkę odpycha dwóch zainfekowanych, uderzając kijem baseballowym, aż rozległ się chrzęst kości. Grant, na lewo! Krzyknąłem, wskazując na półotwarte drzwi prowadzące do bocznego budynku. Z trudem rzucił się w naszym kierunku, niemal zderzając się z Lirą. Byliśmy już wszyscy, a przynajmniej ci, którzy żyli. Przebiegliśmy przez zakurzone korytarze, ściany brudne od pleśni, podłogi pełne śladów łap i plam, które nie były już krwią, tylko jakąś starą, martwą cieczą. Po lewej stronie korytarza otwierały się drzwi do magazynu. Soren pchnął je barkiem, zamykając się za nami. W środku panował półmrok, a powietrze drgało od stłumionych odgłosów pościgu. Mira próbowała złapać oddech, trzęsąc się, jakby dopiero teraz dotarła do niej cała groza sytuacji. W rogu magazynu leżały puste skrzynki. Na stole stała zgaszona latarnia naftowa, a pod ścianą widniał stary, zamazany napis: Zbawienie jest iluzją. Nikt nie odezwał się przez dłuższą chwilę. Soren ocierał krew z ramienia, zaciskając zęby. Lira patrzyła na mnie, jakby pytała, co dalej? Wtedy Grant podniósł głos. To była pułapka. Cały ten sygnał. Ktoś musiał go nadać. Ktoś tu jest. Wskazał na zniszczony odbiornik radiowy pod ścianą. Przez moment słuchaliśmy tylko własnych serc. Lira cicho, niemal szeptem. A może... Może ktoś nas obserwuje. Czeka, aż wyjdziemy. Albo aż opadnie czujność. Zza ściany dobiegł nas stukot, najpierw daleki, potem coraz bliższy. Mira pisnęła i schowała się za stertą skrzynek. Soren wyciągnął nóż i przyciszył głos. Nie mamy czasu. Przejście w lewo prowadzi na dziedziniec. Może damy radę przemknąć do starej rampy i stamtąd do ogrodzenia. Wtedy radio zapiszczało. Najpierw pojedynczy trzask, potem piskliwy głos, zniekształcony, ale rozpoznawalny. Nie ufajcie światłu, słuchajcie tylko kroków, nie wszystko, co się porusza, jest martwe. Słowa cięły powietrze niczym brzytwa. Grant przeklął pod nosem, a Lira rzuciła mi krótkie spojrzenie. Iskrę nadziei, której nie chciałem, ale też nie mogłem się wyrzec. Soren kiwnął głową. Idziemy, powiedział krótko. Wyszliśmy z magazynu pojedynczo, cicho, jakby każdy krok miał być ostatnim. Dziedziniec był pusty, ale powietrze gęstniało od niepokoju. Cienie pod płotami poruszały się niespokojnie, a gdzieś w oddali niósł się zmutowany jęk. Nie był to zwykły zombiak. Ten dźwięk miał w sobie rozum, złość, może nawet ból.
Biegliśmy wzdłuż zniszczonej rampy, unikając kałuż zgniłej wody, aż nagle Lira zatrzymała się gwałtownie, podnosząc rękę. W mroku przed nami ktoś stał. Niezainfekowany, nie martwy. Postać w podziurawionej kurtce, z maską przeciwgazową na twarzy i wycelowaną lufą. Ani kroku dalej, odezwał się zachrypniętym głosem. Pytanie brzmi, kto z was jest już jednym z nich? Cisza po tych słowach była cięższa niż krzyk. Mira szlochała cicho, Grant cofnął się odruchowo, a Soren i Lira ściskali broń, gotowi rzucić się w bój lub umrzeć. Z ciemności dobiegły kolejne kroki, tym razem wyraźnie ludzkie. Otaczała nas grupa, której nie było w żadnych legendach o Ironfield. Prawdziwi mieszkańcy piekła. Milknęliśmy, spięci jak postronki, wpatrując się w obcego z lufą i przesłaniającą twarz maską. Mrok wokół nas zgęstniał jeszcze bardziej, wyostrzając każdy szelest i szept w ruinach Ironfield. Przez chwilę nikomu nie drgnął nawet powiek. Lira pierwsza znalazła głos, nie spuszczając dłoni z włóczni. Nie jesteśmy zakażeni. Przyszliśmy przez radio. Kto ty jesteś? W odpowiedzi rozległ się chrapliwy śmiech, krótki i gorzki, jakby w ogóle nie znał radości. Radio? Lepiej zapytajcie, kto tu jeszcze żyje, a nie kto jest kim. Opuścił broń na chwilę i ruchem głowy wskazał za siebie. Z cienia wyłoniły się dwie kolejne postacie. Jedna z włosami sklejonymi krwią, druga drobna, z łukiem napiętym i gotowym do strzału. Grant wstrzymał oddech, a Soren ostrożnie pokazał puste dłonie, choć cały czas miał nóż ukryty przy boku. Głos z zamaski znów przemówił. To terytorium Sinkersów, Dwellers of the Sink. Tu nie ma zbawienia, tylko przeżycie. Co macie do zaoferowania? Mira, chociaż blada i przerażona, nagle stanęła przede mną. Nie szukamy kłopotów. Potrzebujemy tylko bezpiecznej drogi przez Ironfield. Jeśli... jeśli pomożecie, podzielimy się zapasami. Tamci wymienili spojrzenia, których nie sposób było odczytać. Ktoś z ich grupy odsunął kawał blachy i szepnął: nie możemy tu stać. Te głosy już się zbliżają. I rzeczywiście, daleko na tyłach ruin zaczęły narastać znajome, wilgotne odgłosy szurania. Zombiaki, zwabione wcześniejszym hałasem, ruszały w naszą stronę. Przez moment miałem wrażenie, że nawet powietrze śmierdzi gnijącym strachem. Lira szarpnęła mnie za ramię. Earthwood, jeśli to ich teren, nie mamy wyboru. Skinąłem głową, bo cokolwiek czekało w tunelach Sink, nie mogło być gorsze niż noc w Ironfield. Zdecydowany ruch, prowadzący nas Sinker, otworzył właz pod rampą. Szybko, zanim wejdą na dziedziniec. Weszliśmy pojedynczo do ciemnego, cuchnącego przejścia. Schody prowadziły ostro w dół, zapadając się pod stopami, a pod ziemią panował żelazny zaduch starego oleju, wilgoci i czegoś, co już dawno przestało być ludzkie. Słychać było tylko kroki, szybkie oddechy i odległe dudnienie pościgu. Schody kończyły się w szerokim, półokrągłym tunelu, zalanym brudną wodą po kostki.
Latarki sinkersów oświetlały pordzewiałe rury i ściany pokryte napisami. Oni patrzą. Nie słuchaj głosów. Biegnij, póki możesz. Z przodu przewodnik zatrzymał nas gestem. Tu możecie żyć albo zginąć. Wszystko zależy od tego, jak się zachowacie. Grant nie wytrzymał i syknął. To wszystko przez was? Przynęty? Radio? Sygnały? Drobna z łukiem spojrzała na niego chłodno. Nie każda pułapka jest nasza. Tu każdy walczy o siebie. My przynajmniej ostrzegamy. Soren patrzył na nich spod byka, dotykając zranionego ramienia. Dlaczego po prostu nie zabijecie nas teraz? Przecież możecie. Sinker z maską zaśmiał się gardłowo. Bo wy, tacy jak wy, jesteście walutą, informacją, może biletem na powierzchnię, może kimś, kto zna ścieżki poza bastionem. Mira zesztywniała i mocniej ścisnęła moją rękę. Czułem, jak jej drżą palce. Nie chcemy kłopotów. Powiedzcie, co chcecie. Damy, co mamy. Cisza, przerywana kapaną wodą i odległym szuraniem z powierzchni. W końcu przewodnik rzucił. Jeśli chcecie żyć, musicie przejść przez Lower Sink. Do samego wyjścia na Outlands. Ale żeby to zrobić, musicie oddać broń i podążać za nami. Jeden błąd i zostajecie tutaj. Razem z tymi, którzy już tu nie oddychają. Lira spojrzała na mnie niepewnie. Soren wykrzywił usta. Grant klął bezgłośnie. Ale czułem, że to jedyna droga. Podałem broń, Lira zrobiła to samo. Sinkerzy zabrali wszystko, nawet nóż Miry. Ruszyliśmy w głąb tunelu, w ciemność, w której każdy krok mógł być ostatni. Ściany wiły się jak labirynt, a odgłosy pościgu z powierzchni nie cichły. W pewnym momencie za zakrętem rozbłysło słabe światło. Przewodnik zatrzymał się i powiedział tylko: w Lower Sink nigdy nie idźcie sami, a jeśli usłyszycie płacz, nie odpowiadajcie. Ruszyliśmy dalej, a ciemność za naszymi plecami zamknęła się, jakby już nigdy nie miała nas wypuścić. Podziemny świat Lower Sink zdawał się nie mieć końca ani sensu. Tunele ciągnęły się w nieskończoność, wijąc jak żywe trzewia martwego miasta. Każdy krok rozbrzmiewał głuchym echem, jakby nawet ściany obserwowały, czy zdołamy dotrwać do końca. Sinkerzy szli przed nami cicho i pewnie, a za nimi my, rozbrojeni, zlęknieni, osaczeni przez mrok. W powietrzu unosił się zapach gnijącej wody, spalonego kabla i starego ludzkiego strachu. Lira szepnęła mi na ucho: jeśli nas wystawią, spróbuję walczyć, nie poddam się tak po prostu. Skinąłem głową, choć czułem, jak jej szept drży mi w kościach. Grant coraz częściej oglądał się przez ramię. Soren miał gorączkowy błysk w oczach, a Mira trzymała się mnie tak kurczowo, że wbijała paznokcie w moją dłoń. Przeszliśmy przez zniszczone grodzie, mijając stalowe drzwi z wyrytymi ostrzeżeniami. Nie krzycz, nie wchodź sam, zamknij oczy. Dalej tunel rozdwajał się i przewodnik wskazał palcem na lewo. Tamtędy.
Prawo prowadzi donikąd. Kiedyś próbowałem. Nie wracajcie tam. W milczeniu ruszyliśmy wskazaną drogą. Z każdą chwilą robiło się coraz zimniej. Po wodzie niósł się dźwięk kroków, nie tylko naszych, ale i innych, stłumionych, dziwnie nieregularnych. Przewodnik zatrzymał się nagle, przykucnął i uniósł rękę. Wszyscy zastygliśmy. Z głębi tunelu dobiegł nas dźwięk. Płacz, cichy i piskliwy, jakby dziecko szlochało w samotności. Mira poruszyła się nerwowo. To ktoś. Może ktoś żyje, musimy... Sinkerzy jednym gestem chwycili ją za ramiona i zatkali jej usta. Nie. Słyszysz płacz. Nie odpowiadaj, nie patrz, nie wzywaj. Płacz stawał się coraz bliższy, ostry jak nóż, aż ściany zdawały się pulsować tym dźwiękiem. Grant, spocony i blady, wymamrotał. Co to do cholery? Przewodnik nie odpowiedział. Rzucił tylko przez ramię. Legendy Lower Sink mówili, że to głosy tych, którzy tu zostali. Jeśli odpowiesz, jesteś następny. Szliśmy dalej, szybciej, ledwie oddychając. Lira ścisnęła mnie za ramię, a Soren trzymał Mirę, żeby nie zawróciła. Gdy płacz ucichł, do naszych nozdrzy dotarł nowy, ostry zapach świeżej krwi. Przed nami, na podłodze, leżał Sinker, jeden z tamtej trójki. Rozszarpany, porzucony jak stara szmata. Przy nim leżała nasza broń, rozrzucona, jakby coś się nią bawiło. Przewodnik klął pod nosem. Szybciej, nie możemy się zatrzymać. Zerwaliśmy się do biegu. Mira pierwszy raz od wejścia do tuneli wrzasnęła, nie wytrzymała napięcia. Jej krzyk poniósł się echem, przyciągając kolejne cienie. Za zakrętem usłyszeliśmy szuranie, coraz bliżej, coraz szybciej. Z cienia wyłoniła się postać. Nie zombiak, nie człowiek. Zmutowany potwór, którego kształt był tylko wspomnieniem dawnych ludzi. Przewodnik wystrzelił w niego, ale pocisk tylko odbił się od mokrej skóry. Lira chwyciła włócznię i rzuciła nią, trafiając bestię w oko. Soren i Grant, bez broni, chwytali cokolwiek pod ręką. Metalowy pręt, cegłę, żeby się bronić. Zaczęła się walka o wszystko. Dookoła nas działo się piekło. Mira wrzeszczała. Soren osłaniał ją własnym ciałem. Grant uderzał potwora, aż złamał pręt. Lira dostała pazurami po twarzy, ale nie puściła. Ja, widząc broń przy zwłokach, rzuciłem się po nią. Ręce ślizgały się od krwi, zęby stukały z zimna i strachu. W ostatniej chwili wystrzeliłem z pistoletu prosto w gardło kreatury. Zawyła, zwinęła się, ale nie padła. Potrzebowaliśmy nadziei, nie cudów. Wtedy Mira, zapłakana i blada, chwyciła za porzucony nóż i wbiła go głęboko w bok potwora.
Bestia wreszcie osunęła się na ziemię. Na moment zapadła cisza. Sinkerzy patrzyli na nas inaczej, nie jak na przynętę, ale jak na ludzi, którzy mogą tu przeżyć. Przewodnik skinął głową. Macie drogę. Teraz biegnijcie. Za dwoma grodziami jest wyjście na Outlands. Nie zatrzymujcie się, nie słuchajcie głosów. Wybiegliśmy. Każdy inny, niż gdy wchodziliśmy. Soren kulał. Grant trzymał złamany pręt jak relikwię. Mira tuliła się do Liry, która krwawiła, ale była żywa. Gdy przebiegliśmy przez ostatni tunel, blask bladego słońca zalał nas zimnym światłem. Świat nie czekał, nie okazał litości. Ale żyliśmy. Na granicy Outlands, pośród ruin i popiołów, spojrzeliśmy po sobie i wiedzieliśmy, że każda nadzieja w tym świecie może okazać się pułapką. Ale to właśnie ona sprawiała, że człowiek szedł dalej. I nawet jeśli wokół był tylko mrok, my wracaliśmy z niego znowu, znowu i znowu, póki nie zgasła ostatnia iskra.